Drogie patronki, drodzy patroni, jak co miesiąc, a tym razem co rok, chcę Wam podziękować za miesiąc i rok, który minął. Jak zawsze dziękuję Wam wszystkim, bez względu na próg, na jaki mnie wspierasz, ponieważ najważniejsze jest dla mnie to, że jesteś, że tworzymy tą naszą wspólną drużynę, dla mnie rodzinę. Bardzo wielkie dzięki. Wyszczególniam tylko patronów z progu czwartego, ponieważ takie są zasady mojego Patronite, jak wiecie. Wyszczególniam ponownie Buźkę, <laughs> zastanawiającą się, ponieważ nie ma nikogo na tym progu. Także zapraszam Ciebie, jeżeli oglądasz i masz ochotę dołączyć do nas. Wyszczególniam też oczywiście mecenasów, a właściwie mecenaski. Po kolei, tak jak się pojawiałyście. Dziękuję Ewa Gielec. Dziękuję Monika Tengri. Dziękuję Iwona Dobrowolska. I dziękuję Maria Szymańska. Dzięki wielkie dziewczyny. Bardzo mi jest miło, że jesteście. Jesteśmy w babskim gronie, ale oczywiście zapraszamy też chłopaków. Chciałam Wam też podziękować za rok, który minął, nie tylko za miesiąc, czyli za grudzień, ale też życzyć wszystkiego, co najlepsze. Naprawdę, po prostu nawet nie da się tego wypowiedzieć. Po prostu w jednym worku to, co sobie marzycie, żeby Wam się spełniło w nowym roku, który właśnie się zaczął. Oby nam się wszystko udawało i żebyśmy dalej się trzymały razem w tej naszej grupie współtwórców, ponieważ to, co powstaje, to jest też wasza zasługa. I robimy to razem. Gdyby nie wy, ja bym nic nie pisała, nie malowała, nie rysowała. Także dzięki i wspaniałości. Pozdrawiam, Kasia.